U Zojdy na imininach. Kumpela Zojdy ôpowiadała, jak to w niezaplanowanym miała w chacie balōngę. Było 15 maja, a ôna miała imieniny. Myślała, że cołkij wiaruchnie ze łbōw to sie wymskło. A tu pod chałupōm drynda za dryndōm sztopowała. Zwaliła sie kupa wiary i cało ferajna ze swoimi bachorami sie przywlekła. A dopiyro co 7 dni do tyłu godali, że idōm na mejle, no to i rychtyk pasowało, bo z bejmami było ciynko. Szwogry kożdy ze swojōm flachōm, a ône w łapach jakeś wiechcie miały, po solenizantce powinszować trzeba. Jakby z pustymi łapami sie przyrechlały, to by im sraki ôbrobili do cna. Zojdzie ślepia na wiyrch wylazły. Wybałuszyła gały, żeby i na wiyrch wypadły. Migiem ôpepłane graby we fartuch ôbtarła i powinszowania przijyła jak trzeba. Ziutasowi to rych na łapę było, bo ôd rōna mioł ôchotã se wychloć, ale Zojda łapę trzimo na wszyskim i sznupy mu niy dała zalywać. Ziutas inaczyj na niōm niy godoł, jak ta staro heksa. Niczego niy miała rajchniyntygo, bo skindyk miała wiedzieć, że sie przigramolōm i to jeszcze z tymi szczunami, co to dupy na miejscu niy posadzōm. Lotali jak takie ejbry szpliny jedne. W gorku na blasze pyrliły sie ślepe ryby z mywdybdōm. Mioł to być futer na 2 dni do nich. Na drugie miała już utarte pyry, żeby plindzōw nasmażyć. Wymiotali z talerzy, jakby nigdy nic niy żarli. A te szczawiki po dwa naroz ze stołu ściōngali i lotali do ôgrodu, bo myśleli, że już świyntojanki dojrzały. Na szczynście kieszki były jeszcze zielōne, bo ôbżarliby wszystko. Powiadōm ci, jakie to głodomory z tych ôgarōw. Ziutasowi to grało, bo baby godały, a ôn ino szwagrōm polywoł. Uchloli sie wszyscy, a kielōnki ino dzwōniły, jak dzwōny na mszōm weselnōm. Chloli przecie za zdrowie Zojdy. Jak już mieli fest w srakach, zaczyni sznupy wydzierać i to kożdy na swojōm nutę. Jak to na kożdyj balandze wypadało zatańcować. Jedyn ze szwagrōw niy ruszoł sie z chaty bez swojij harmoszki, a groł ino takie kawołki z przytupym.
Rumel bōł taki jak jasnŏ cholera, ôż sōmsiŏd zza miedzy ze dwa razy przichodziōł uspokojać, bo robiōł na kolejach i banōm ujeżdżoł. Rych trafiło sie, że na dziōnkã mioł i z wyra wyłaziōł rychło. Niy dawoł rady uspokoić, no to po glinōw dryndnōł. Dzielnicowy przijechoł sukōm, a że kumplym Ziutasa bōł, to i kielōnka niy ôdmōwiōł, bo za starōm kamrata zdzielić se trza. I to na ôbie giry. Jakby to wyglōndało, że za zdrowie niy wychlo. Ôbalił wiync dwōch te kielōnkōw, bo niy lubioł ôdmŏwiać. Siedzioł na rytce blisko framugi, no to go fest wziyło. Legnōł sie w antryjce, bo po pijoku niy dołby rady do suki sie wgramolić. Wszyscy zresztōm nachlōni byli, jak to na wiejskich imprezach. Szczōny sie pohakały ô coś i sztachytami chcieli sie loć, ale niy dŏwali rady powyrywać z płota. A sōmsiŏd blisko stacyje miyszkoł, no to w tyj nocy porychloł sie do dyżurnego, żeby mu zorgnōł kogu na zastympstwo, bo do roboty niy przińdzie. Ino szczeli se blałkã, bo je cołki połamany, a do doktorōw niy bydzie łaził. Psiajuchã chyntka wziyna, a ôd kielōnka niy strōnił w wolne dni. Ubroł portki w bigle i sie porajdoł ze swojōm flachōm. Wiadōmo, flaszka umi czarować i jakby nigdy nic sie niy stało, zaczōn z babami migać i to feste. Ejberki pomynczōne swojōm rozrōbōm padły jak te kowki gdzie bōńdź i gnili do samego południa. Baby tyż już miały fest, napierdoliły sie w trzi dupy i uwaliły sie koło nich, kimały do późnego rana. Ziutas ze szwagrami wszyske flachy do dna ôbalili. Jeszcze na piwsko muniokōw zarobili, bo za kożdōm floszkã w skupie dostawali złotygu. Na drugi dziyń brant mieli jak jasnŏ cholera.